This is about... Boże, angielski. No. Znaczy ja kocham w sumie angielski. I ogólnie to zobaczymy sobie patent. To takie jest nielokowane, tylko takie serio kręcone, takie jak Przyjaciółki Nevady. Coś takiego. Jakby ja nie oglądam za bardzo Xiaomi, ale jest G. To są na ładne dziewczyny. Weźmiemy sobie, tu mamy prostownicę, ale na mnie będzie prostownica XD. Tylko suszarka. Don't know what you telling me. Can't forget. Zaraz będę musiała się zapytać taty, czy w ogóle mogę wysuszyć włosy, bo jest 22 zaraz. Zaraz wracam. Okej, suszymy. Zgodził się. O, aż. Żeby wiedział, że no a co to za problem? No suszysz włosy jakby, no to możesz, co nie? A ja powiedziałam, no tak, jest 22 zaraz. Mój tata powiedział, no i co, susz se. Tylko zaraz do spania. A ja powiedziałam, mhm. No ja na telefonie będę siedzieć albo w Robloxa grać, jak zwykle. Już. Shut up. Kuźwa. Gówno z dupy. Ja pierdzielę. Zaraz wracam. Elo. Jak wysuszę, wrócę. Na pewno się dobrze czuję w takiej fryzurze? Nie. Czeszemy włoski. Wyczesane są moje włoski. Nałożona odżywka. I zaraz umyjemy zęby. Jeszcze nałożymy sobie wyprodukowaną w Chinach to. Olejek fajny. Zaraz wracam. Przecież powtarzamy, że